Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam dla Was pewien specyfik. Mitsubishi Eclipse Cross. Ni to crossover, ni to SUV, ale najważniejsze, że z nowoczesnym silnikiem 1.5 turbo mocy 163 koni i oczywiście z instalacją gazową, jak to zawsze u nas. Chcecie zobaczyć, z jaką instalacją? Zapraszam do oglądania. Mitsubishi od dawna słynie z aut terenowych albo pseudoterenowych, ale mieli bardzo dużo prawdziwie terenowych samochodów, takich jak na przykład Mitsubishi Pajero, które jeździły po każdym terenie. Ten terenowym nie jest, ale chociaż troszeczkę z wyglądu przypomina i troszeczkę ma w nazwie, bo Eclipse Cross, Eclipse to były kiedyś bardzo sportowe, niziutkie, dwudrzwiowe samochody. Cross. Ani to Eclipse, ani Cross. Czyli jak świnka morska. Ani świnka, ani morska. Ale nie o to w dzisiejszym filmie chodzi. Chodzi o to, że jest to bardzo nowoczesny silnik, w czym Mitsubishi było zawsze prekursorem. Mitsubishi jako pierwsze na świecie wymyśliło bezpośredni wtrysk benzyny i zastosowało go w Mitsubishi Carismie 1.8 GDI, zdaje się, że już w 1998 roku. Także dawno, dawno, dawno temu, kiedy jeszcze wszyscy inni, niektórzy producenci jeszcze robili na gaźnikach, to Mitsubishi robiło już na bezpośrednim wtrysku benzyny, z którego niestety albo stety wycofało się na parę lat i powraca teraz z wtryskiem bezpośrednim w połączeniu z wtryskiem pośrednim, czyli idzie zgodnie z tendencją wielu światowych producentów jak Volkswagen, Toyota, który robi dwa wtryski, pośredni i bezpośredni. I jest to pewnego rodzaju utrudnienie dla instalacji gazowej, ale nie dla instalacji gazowej Prince VSI DI3, która taką opcję ma i bez problemu sobie z nimi radzi, sczytując ze wszystkich 8 wtryskiwaczy sygnały i przetwarzając je na 4 wtryskiwacze gazowe, które tutaj zamontowaliśmy. Auto, które generalnie nie pali zbyt dużo, bo pali między 8 a 10 litrów benzyny i teoretycznie można było powiedzieć, że jest nawet oszczędne, ale biorąc pod uwagę to, że w Niemczech benzyna kosztuje w tej chwili od 2 do 2,20 euro, no to każde 100 km kosztuje klienta ponad 20 euro. Gaz też nie jest najtańszy, bo kosztuje ponad euro, ale mimo wszystko i tak jest około 40% oszczędności, a w dzisiejszych czasach każda oszczędność jest ważna. Biorąc pod uwagę, że samochód jest relatywnie nowy, bo ma dopiero 33 tysiące kilometrów przejechane, to ta instalacja gazowa zdąży się zwrócić kilka razy. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje taka instalacja gazowa, żeby sprawdzić, czy ona się zwróci, czy się nie zwróci, to zapraszam na naszą stronę internetową, do której link macie tutaj na dole, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do każdego samochodu, który mamy skatalogowany, a mamy ich skatalogowanych ponad 4,5 tysiąca i ta wycena odbywa się online. Nie musicie podawać zbyt wielu danych oprócz danych samochodu i swojego adresu mailowego. A tutaj, tak jak już mówiłem, założyliśmy najnowocześniejszą instalację gazową marki Prince typu VSI DI3, której mózg, czyli sterownik, znajduje się tutaj. Tutaj mamy złącze diagnostyczne, przez które się komunikujemy z tym sterownikiem. Właśnie możemy je zaślepić, bo jesteśmy już po programowaniu, po jeździe próbnej i gotowi do oddania, dlatego też możemy kręcić film i mówić, że wszystko jest z nim w porządku. Tutaj mamy najnowocześniejszy reduktor na świecie, czyli EVP 500, który obsługuje silniki do 500 koni i charakteryzuje się przede wszystkim zmiennym ciśnieniem gazu. Na wolnych obrotach możemy mieć 1,5 bara, na wysokich obrotach i przy wysokich obciążeniach możemy mieć 2,5 bara, dzięki czemu możemy sobie zastosować jakie chcemy wtryskiwacze i więcej możemy wyregulować sobie ciśnieniem gazu niż samymi wtryskiwaczami. A wtryskiwacze zamontowaliśmy tutaj zgodnie z instrukcją homologacji R115, ponieważ samochód jest z rynku niemieckiego i tam też będzie zarejestrowany i będzie mógł być dopuszczony do ruchu dzięki homologacji R115, którą na ten samochód dostaniemy na instalację Prince'a. To wszystko, jeżeli chodzi o to, co pod maską, aczkolwiek można byłoby powiedzieć coś więcej na temat tego silnika, ale nie jestem na to gotowy. Nie znam tego silnika jeszcze, mamy dopiero pierwszy z nim kontakt i pewnie za jakiś czas, jak będziemy po kilku serwisach, to będziemy w stanie coś więcej powiedzieć, ale to ciekawa jednostka, 1,5 litra, 4 cylindry, turbo z bezpośrednim i pośrednim wtryskiem benzyny, osiąga moc 163 koni, czyli nie tak dużo, ale w sumie jak na tą karoserię w zupełności wystarczająco. Zapraszam do środka, bo tam też jest dość ładnie. Tak oto prezentuje się Mitsubishi. Trochę brzydkie, powiem szczerze, że jakoś te proporcje są w nim mocno zachwiane, ale w środku jest całkiem przytulnie, może nie tak pięknie jak w autach najwyższej klasy, ale wszystko, co potrzeba, jest. Jest ekran ciekłokrystaliczny, jest nawigacja, jest klimatyzacja, automatyczna skrzynia biegów i o dziwo w dzisiejszych czasach zwykły kluczyk, który trzeba przekręcić, żeby odpalić samochód. Jedni sobie chwalą ten system, inni nie. Chwalą sobie ci, którzy boją się, że ktoś może im ukraść samochód, a dużo łatwiej jest ukraść te samochody, które mają bezkluczykowy system rozruchu. I tutaj zrobiliśmy majstersztyk. Widzicie ten przełącznik? Został zamontowany w takim miejscu, by być widoczny praktycznie cały czas przez kierowcę. Jest jakby wkomponowany idealnie w kokpit. Jest tu jakby pod niego prawie że przygotowane miejsce. A tak naprawdę to miejsce jest przygotowane pod przycisk w systemach, w tych samochodach, które są wyposażone w system bezkluczykowy. Wtedy tam jest, można odpalać i gasić samochód, a w tym wypadku możemy widzieć, jaki jest poziom gazu w zbiorniku. I to jest te 5 diodek niebieskich u góry. Pokazuje nam, ile gazu mamy w danej chwili w zbiorniku, a zbiornik wylądował w miejscu Tak jakby koła zapasowego, aczkolwiek ten samochód tak naprawdę koła zapasowego nie miał nigdy. Tak od tyłu prezentuje się nasz Eclipse Cross, który trochę z proporcji przypomina mi najbrzydszy samochód świata, czyli Pontiaca Azteca, ale jest od niego zdecydowanie ładniejszy. Tutaj bagażnik, powiedziałbym szczerze, niezbyt duży, a wręcz mały, bo to jest dla trzyosobowej rodziny max, a jest pięciomiejscowy i tutaj za wiele bagaży nie włożymy. Zbiornik też nie wszedł za wielki, bo 47 litrów brutto. Można do niego zatankować około 40 litrów netto, co pozwoli przejechać około 400 km moim zdaniem, bo jeżeli auto paliło między 8 a 10 litrów benzyny, to teraz będzie paliło między 9 a 11 litrów gazu, plus około 1 litra benzyny, ponieważ jest to najnowocześniejsza instalacja VSI DI3, która zużywa od 5 do 8% benzyny tylko w całościowym rozrachunku spalania. Opłaca się czy nie zamontować taką instalację gazową? Ja jak zawsze mówię, że tak, ale Wy możecie być innego zdania i możecie wyrazić to zdanie w komentarzach. A jeżeli spodobał Wam się ten film, ten samochód, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, koniecznie z dzwoneczkiem, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania nowoczesnych samochodów, jakim niewątpliwie jest Mitsubishi Eclipse Cross. A tymczasem na gazie i do zobaczenia przy kolejnych realizacjach. Ciao!